Sponsorem programu jest województwo małopolskie.
Zaczęło się w 1926 roku. Od tego czasu 79 razy w Berlinie spotykali się producenci i przetwórcy żywności oraz handlowcy. Od początku impreza cieszyła się dużym zainteresowaniem publiczności. 1650 wystawców i ponad 400 tysięcy zwiedzających. Tak dziś wygląda Grüne Woche, czyli Zielony Tydzień. To największe w Europie i jedne z największych na świecie targi rolno-spożywcze. Znaleźć tu można wszystko, co związane jest z żywnością i rolnictwem i wszystkich, którzy liczą się w branży. Na Zielony Tydzień przyjeżdżają ministrowie rolnictwa z większości krajów świata. Od 4 lat prezentuje się tu też Małopolska. Do Berlina przyjechali wystawcy z 70 krajów ze wszystkich kontynentów. Niełatwo więc przyciągnąć uwagę. Co roku jeden z krajów jest współorganizatorem Zielonego Tygodnia. W roku 2011 rolę tę pełniła Polska, w tym roku partnerem targów została Estonia. Grüne Woche to nie tylko promocja żywności, ale też folkloru, tradycji i kultury różnych krajów.
Nie chodź koło róży, nie otrząsaj kwiatu, nie chodź koło róży, nie otrząsaj kwiatu. Lawowna dziewczyna nie mała do światu, lawowna dziewczyna nie mała do światu.
Na polskiej wyspie, gdzie obok siebie prezentują się polskie regiony, uwagę zwiedzających przyciągają żywiołowa muzyka, zdrowa żywność i tradycyjna kuchnia.
Częstujemy potrawami zrobionymi z Doliny Karpia, z karpia. Mamy pierożki, które są z nadzieniem karpiowym, paszteciki też na bazie karpia, też robione rybne. I tutaj mamy te w zalewie, to są kulki rybne w zalewie octowej. Oprócz tego tradycyjnie chlebuś ze smalcem, z ogórkiem, tu już przygotowane do degustacji. A na słodko mamy tu placuszki. I mamy tak, sernik, taki na czarnym cieście tradycyjnie pieczony, jak u nas na wsi się piecze. Mamy ciasto miodowe i ciasteczka takie kruche, malutkie do degustacji.
Sehr gut.
Bardzo dobre, ale znam ten smak. Byłem w Małopolsce wiele razy.
Sehr gut.
Wysoka jakość.
Gute Qualität.
In Denmark we are very
W Danii sprawa zdrowej żywności jest bardzo ważna.
what I call it, interested for ecological growth.
Tutaj szukamy miejsc, skąd można taką żywność importować. Wydaje mi się, że dobrymi kandydatami są kraje, które w Unii Europejskiej są od niedawna.
And we are going and look for biomarkt and so. And those countries we
Ländlichen Region gibt es ja noch viele Metzger mit den eigenen Schweinen, richtig, Metzgerei, und da wissen wir, dass das aus der nahen Region kommt, dass das in Ordnung ist und da kauft man halt dort seine Bratwürste und sein Fleisch.
U nas w Turyngii też mamy wielu małych producentów, na przykład masaży. Ludzie chętnie kupują takie produkty.
Polska kuchnia, polskie rolnictwo, polski przemysł rolno-spożywczy ma ofertę, która jest dzisiaj unikalna i ta dynamika od 12 do 16% w ciągu kwartał do kwartału wzrostu eksportu polskiej żywności każe nam być wszędzie, gdzie możemy się z nią podzielić i na tym solidnie zarobić. Przyszłość polskiego rolnictwa polega na tym, że trzeba otwierać nowe rynki i produkować świetnej jakości nie tylko na rynek krajowy, ale na rynek zewnętrzny. Stąd cieszę się, że w programach do krajów Zatoki Islamskich, Euroazji, a dzisiaj nawet do Czarnej Afryki polska żywność jest flagowym okrętem polskiego eksportu.
Pomoc w zaprezentowaniu się na targach to jedna z form wsparcia, jakiego województwo małopolskie udziela rolnikom i przetwórcom.
W Małopolsce po tych wszystkich reformach, transformacjach zostało zniszczone przetwórstwo rolno-spożywcze i dzisiaj my od nowa odbudowujemy tak potencjał przetwórczy, rolno-spożywczy, jak i również potencjał eksportowy. Tysiące rolników małopolskich ma problem właśnie ze zbytem swoich produktów rolnych. Oni działają w rozproszeniu, właśnie nie działają w wielkich sieciach. Bardzo trudno im zdobyć w taki sposób nowych odbiorców. Poprzez właśnie zorganizowanie właśnie targów, ale również organizowanie grup producenckich. W taki sposób staramy się, aby ta produkcja była jak największa, aby przede wszystkim nie była ona tak rozproszona, bo dzisiaj Nasi kontrahenci chcą rozmawiać o dostawie produktów 365 dni w roku, cały rok, a nie tylko w sytuacji, kiedy mają zbiory.
Na początku założenia były takie, że będę przerabiał owoce z własnego gospodarstwa i pierwszy rok działalności 2002 to była to wielkość rzędu gdzieś 5-6 ton owoców rocznie, a z czasem do tej pory przerabiamy około 600 ton owoców. Ktoś może powie, że no gdzie ten konsument w Berlinie? Kiedyś też mi się wydawało, że za granicę nie ma szans sprzedać moich produktów, a dzisiaj jest tak, że sprzedaję swoje produkty do Anglii, do krajów Beneluxu, na Słowację, na Czechy. Dobrze mieć jest odbiorców zagranicznych, bo, że tak powiem, nie stoi się na jednej nodze, tylko jest gdzieś jeszcze podparcie.
Najważniejszym tematem tegorocznych targów na stoisku małopolskim są produkty regionalne.
Największą bolączką województwa małopolskiego, rolnictwa województwa małopolskiego jest ugorzenie terenów, samodzielne przeznaczanie pod ugory, a w konsekwencji pod niekontrolowane zalesienie, zakrzaczenie, które jest bardzo trudne do odzyskania w konsekwencji. I właśnie te produkty regionalne, które tutaj są promowane właśnie przez takie targi jak dzisiaj w Berlinie, przez małych producentów rolnych, są szansą do wydobycia tej polskiej wsi zapaści polegającej na tym przeznaczaniu pod ugory.
No ja jestem już od 2003 roku nie tylko w Polsce po targach, bo po wszystkich targach i w Berlinie, i w Turynie, i we Francji kilkakrotnie byłem i jak przypatrują się na te produkty, no produkty nasze są zdrowe, bez konserwantów, są to troszkę inne produkty jak tu stosowane te dojrzewające, ekologiczne, bez żadnych tam dojrzewania, ba normalnie wędzone tym dymem oryginalnym i tego się trzymamy i ci ludzie no już kilka lat jedzą i pomalutku się uczą tego smaku polskiego. Wiadomo, że polska zdrowa żywność, w szczególności tu w Niemczech, smakuje lepiej jak ta niemiecko.
Małopolska jest w Polsce niekwestionowanym liderem w dziedzinie produktów regionalnych, które uzyskały certyfikaty Unii Europejskiej, chroniona nazwa pochodzenia lub chronione oznaczenie geograficzne. Małopolscy producenci mają 11 takich certyfikatów, to prawie 1/3 wszystkich przyznanych Polsce.
Kapituła do spraw produktów tradycyjnych, która mam przyjemność dowodzić, to nie tylko etnografii, nie tylko profesorowie z żywności zasiadają w niej, przyjmuje co 6 tygodni kilka znanych produktów tradycyjnych. I tutaj Departament Absolutnie służy i obróbką tą buchalteryjną, papierową danym producentom, a później przyjmowany jest dany produkt przez kapitułę. To jest nie tylko opis przez producenta, ale również smakowanie i oczywiście jako produkt tradycyjny z pedantycznym opisem Ministerstwo Rolnictwa kieruje dalej do Brukseli. Dzisiaj nie mieliśmy do dnia dzisiejszego żadnego odrzuconego wniosku.
Berlińskie targi to także promocja turystyki. To znakomita okazja, by zwiedzających zachęcić do odwiedzenia Małopolski.
Sponsorem programu jest województwo małopolskie.